Jezus Chrystus, na ikonach podpisywany jako I C X C, chyba najbardziej kontrowersyjna postać w dziejach ludzkości. Kim był, a może kim jest tajemniczy człowiek i Bóg żyjący wśród nas? Wobec Jezusa nikt nie przechodzi obojętnie. Od dwóch tysięcy lat jest inspiracją dla świętych i ateistów. Jedni go kochają, inni nienawidzą. Dziś chyba nie ma na świecie człowieka, który nie usłyszałby jego imienia. Oczywiście oprócz teologicznych kwestii związanych z tym, czy Jezus jest Bogiem, człowiekiem, czy jednym i drugim równocześnie, mnie zawsze interesowało to, jaki był Jezus. Odpowiedź przychodzi dopiero po przeczytaniu czterech Ewangelii. Często zachęcam ludzi do tego, aby przeczytali raz w roku przynajmniej jedną z relacji ewangelistów o Jezusie i Jego życiu. Od początku do końca. Nie jest to jednak pomysł z kategorii challenge duchowy, ale bardzo potrzebna praktyka religijna, która pozwala na lepsze zrozumienie Ewangelii, a co za tym idzie samego Jezusa. Każda z nich różni się formą przekazu, językiem, jakim posługuje się autor. Każdy z ewangelistów próbuje przedstawić historię Jezusa i jego nauczanie w sposób sobie właściwy. Pokazuje to, że uczniowie różnie zapamiętali Jezusa i każdy z nich nawiązywał z nim niepowtarzalną relację. Dla jednego to przede wszystkim Mesjasz, który zapowiedziany był przez starotestamentalne proroctwa, to święty Mateusz. Drugi pragnie w czytelnikach wzbudzić wiarę i otworzyć wspólnotę na narody pogańskie. O tym pisze święty Marek. Wreszcie mamy do czynienia z autorem, który kładzie nacisk na miłosierdzie Jezusa, święty Łukasz. I wreszcie z teologiem, który czerpie inspirację z głębi przynależności do Boga i Kościoła, to święty Jan Apostoł. Jest jednak pewien wspólny mianownik, który łączy cztery Ewangelie. To radykalizm Jezusa i ostrość przekazu, którym się posługuje. Po przeczytaniu całości Ewangelii nie ma się żadnych wątpliwości, że jest to opowiadanie o Chrystusie i to On stanowi serce przepowiadania ewangelistów. Jezus ukazany jest jako postać wyjątkowa, która odróżnia się od innych nauczycieli i proroków. Orędzie, które głosi, nie pozostawia żadnych wątpliwości i jednocześnie wydaje się trudne do przyjęcia, bo domaga się nie tylko otwarcia uszu, ale także zmiany postawy życiowej. Radykalizm Jezusa wynika z głoszenia prawdy, a ta zawsze domaga się postawienia rzeczy na ostrzu noża. Nie ma tu miejsca na warianty pośrednie, ale wszystko jest tak, tak, nie, nie. Zapewne taka postawa często zniechęcała słuchaczy Jezusa, ale wybór prawdy zawsze niesie ze sobą poważne konsekwencje.
Jezus ewangeliczny to Jezus radykalny, który chce przyciągnąć wszystkich do prawdy, bo wie, że tylko ona może wyzwolić człowieka. Skoro radykalizm jest cechą kluczową w zrozumieniu postaci Jezusa, to trzeba zadać sobie pytanie, czy także jego naśladowca powinien być radykalny? Myślę, że tak. Nic tak nie zniechęca do chrześcijaństwa jak letni chrześcijanie. Nic tak nie gorszy ludzi, jak człowiek, który chrześcijaninem jest tylko na papierze. Wreszcie wiara nie jest tylko deklaracją, ale jest przede wszystkim postawą życiową, wyborem egzystencjalnym. Mówiąc krótko, jest zgodą na radykalizm Jezusa. Kto ma uszy, niechaj słucha. Do nieba wejdą radykalni gwałtownicy, którzy nie bali się o swoją przyszłość, ale złożyli ją w ręce najbardziej radykalnego człowieka w dziejach świata. A więc dzisiaj, kiedy będziesz stawał przed wyborem między dobrem a złem, to przypomnij sobie radykalizm Jezusa. On wybrałby dobro. Co więcej, wybrałby dobro większe, najlepsze. Wybrałby drogę do szczęścia, która często wiedzie przez trud i cierpienie. Ale wybrałby dobro. Radykalny Jezus jest inspiracją dla człowieka wiary. Wtedy, kiedy my zaczynamy słabnąć, musimy sobie przypominać Jezusa radykalnego, takiego, który nie chodził na kompromisy ze złem, takiego, który nie bał się brania odpowiedzialności, takiego Jezusa, który nie miał względu na osoby, który mówił jasno i prosto, a do tych, którzy nie mieli pojąć, mówił w przypowieściach, bo czasami wydaje się, że ludzie nie są gotowi na radykalizm, nie są gotowi na powiedzenie prawdy wprost. Wtedy konieczna jest łaska, przyjęcie tego wszystkiego, co przygotował mi Bóg i poddanie się Mu, bo przecież radykalnym może być także sługa, który wiernie wykonuje swoje obowiązki. Ostatecznie Jezus radykalny także stał się sługą. Był całkowicie poddany woli Ojca. Nie bójmy się tego, że życie przy Bogu będzie jakąś formą upokorzenia dla człowieka. Życie przy Bogu jest radykalizmem życia, to znaczy lepszym wyborem, wyborem, który ostatecznie może zagwarantować mi niebo. Ktoś powie, radykalizm prowadzi do fanatyzmu. Nie, my właśnie z tym walczymy. My po to chcemy być radykalni, żeby nie być fanatyczni. My chcemy być radykalni, żeby ostatecznie uwielbić Boga, żeby nie składać ofiar obcym bogom, aby nie popełniać duchowego cudzołóstwa, ale w wierności przymierzu, które złożył nam Jezus Chrystus na krzyżu, oddać Bogu chwałę. Na tym polega nasz radykalizm. O nim chcemy mówić otwarcie, o nim chcemy głosić, Jemu chcemy złożyć ofiarę z własnego życia.
Bo kto poświęcił się dla Ewangelii, przypomina Jezusa, Jezusa radykalnego, który dla swoich przyjaciół, co więcej, dla swoich wrogów, oddał własne życie. Amen.